Drugie rozszerzenie do Forza Horizon 5 wjeżdża 29 marca i przynosi kilka nowych, zaskakujących dodatków, które obudzą w nas wyścigowego ducha. Dzięki Rally Adventure odwiedzimy zupełnie nową lokalizację festiwalu Horizon, Sierra Nueva. Ta soczyście zielona lokacja obejmuje wiele różnych biomów, w tym pierwszy w historii serii las, który można całkowicie zniszczyć. Idealne miejsce, jeśli chcecie dać upust drogowej furii i powalić kilka palm. A jeśli chcecie się zrelaksować, to zapraszamy do uroczego Puebla Arca, które zostało zainspirowane prawdziwym, malowniczym miasteczkiem. Oczywiście w pobliżu znajdziecie również kamieniołom, który świetnie sprawdzi się, jeśli macie ochotę na motoryzacyjne szaleństwa. Ciekawą nową atrakcją jest pokaz dronów, który z pewnością przyciągnie waszą uwagę, ale chyba największym hitem tego nowego miejsca jest miasto położone w środku krateru. Te wydmy są idealne do robienia dzikich akrobacji. A wspomniałem, że jest tam też sklep motocyklowy? Do tego wszystkiego dochodzi nowy mural autorstwa znanego meksykańskiego artysty ulicznego Star27. Co więc będziemy robić w słonecznej Sierra Nueva? Cóż, jak sama nazwa nowego rozszerzenia wskazuje, czeka nas cała masa wyścigów rajdowych. Rally Adventure wprowadza zupełnie nowy tryb kariery poświęcony temu wymagającemu stylowi wyścigów, w którym walczymy z czasem na offroadowych trasach obejmujących jedne z najtrudniejszych do opanowania terenów, na jakich kiedykolwiek przyszło nam się ścigać. Nowe wyzwania wyścigowe naprawdę wystawią wasze umiejętności na próbę, a to za sprawą jednych z najbardziej emocjonujących tras, jakie kiedykolwiek widziała seria Horizon, z wyboistymi piaszczystymi drogami, na których z pewnością zostawicie tumany kurzu. Na szczęście z góry, z helikoptera będzie czuwał nad wami co-driver, który będzie na bieżąco informował was o zakrętach, hopkach i kurczakach, żebyście nie zboczyli z właściwej drogi, nawet jeśli takowej nie ma. Będziecie mogli również wziąć udział w nowych wydarzeniach rajdowych w dowolnym pojeździe, choć oczywiście niektóre będą lepiej przystosowane niż inne. A jeśli naprawdę nie przepadacie za rajdami Horizon, będziecie mogli rozegrać całą nową kampanię i odblokować całą jej zawartość w trybie wyścigów Horizon, w którym po prostu zmierzycie się z grupą innych zawodników. Także każdy znajdzie tu coś dla siebie. Jeśli jednak zamierzacie spróbować swoich sił w rajdach, musicie mieć do tego odpowiedni samochód. Na szczęście nowe rozszerzenie oferuje nam 10 nowych samochodów, które zostały specjalnie skonstruowane do tego typu wydarzeń. Ford F-150 Lightning Platinum to najbardziej ekscytująca nowość tego dodatku i z pewnością sprosta wszystkim wyzwaniom. Ta w pełni elektryczna ciężarówka wyposażona w wielowahaczowe zawieszenie jest właśnie tym, czego potrzebujecie do pokonywania trudnego, pełnego wybojów terenu, a będzie ich całkiem sporo. Jest też Ford Focus WRC, który zdobył 9 zwycięstw w rajdach oraz 16 miejsc na podium, gdy za jego kółkiem siedziała legenda rajdów Colin McRae, a teraz to wy będziecie mogli napisać kolejny rozdział w tej niesamowitej historii tego pojazdu.
Z mocą 300 koni mechanicznych, momentem obrotowym 550 nanometrów i masą zaledwie 1230 kg, Ford Focus WRC rozpędza się od 0 do setki w zaledwie 4,2 sekundy. Reszta zależy wyłącznie od nas. Róża pod każdą inną nazwą pachniałaby równie słodko, więc nie ma powodu, by samochód o nazwie Scumbug nie stał się waszym nowym ulubionym pojazdem. Nie jestem jednak pewien, jak pachnie. Po odzyskaniu zniszczonego Volkswagena Beetle 73 ekipa Hoonigan całkowicie przerobiła go na pomarańczowego mistrza offroadu. Opony o dużej przyczepności poradzą sobie nawet w najtrudniejszym terenie, a duży spoiler zapewni doskonałą aerodynamikę podczas pobijania rekordów. Dzięki rzr Pro XP Polaris był w stanie zostawić konkurencję w tyle podczas rajdów Baja 500, Baja 1000 i Mistrzostw Świata UTV, więc można śmiało powiedzieć, że jest to samochód stworzony do zwycięstwa. Z 96-calowym rozstawem osi, customowym zawieszeniem i hydraulicznymi hamulcami tarczowymi na czterech kołach, ta bestia jest gotowa na wszystko, co Sierra Nueva może na nią sprowadzić. I wreszcie 2019 Casey Currie Motorsports 4402 Ultra 4 Trophy Jeep może nie jest nazwą łatwą do zapamiętania, ale na pewno zapamiętacie to, jak radzi sobie w rajdach. Kiedy Cody Currie wsiadł za jego kierownicę na Baja 1000, Trophy Jeep zdołał pokonać tę jakże wymagającą trasę w zaledwie 19 godzin i 43 minuty. Nowe rozszerzenie zawiera również nową funkcję, która z pewnością pozwoli nam wrzucić wyższy bieg podczas tej rajdowej przygody – anti-lag. Jednym z najbardziej satysfakcjonujących aspektów wyścigów rajdowych jest cała gama dźwięków, jakie wydają samochody, gdy pędzą po bezdrożach z absurdalną prędkością. Dzieje się tak za sprawą sprytnego systemu o nazwie anti-lag, który redukuje opóźnienie turbo przy zmianie biegów, wtłaczając paliwo do silnika, gdy ten go jeszcze nie potrzebuje. Następnie paliwo to ulega zapłonowi, prowadząc do głośnych huków i potężnych płomieni, które wszyscy tak bardzo lubimy. A teraz będziemy mogli cieszyć się nimi także w Forza Horizon 5, ponieważ anti-lag jest dostępny jako aktualizacja. Co najlepsze, będzie ona również dostępna dla graczy, którzy nie posiadają nowego rozszerzenia, więc będziemy mogli razem palić gumę, wydając przy tym nieziemskie, metaliczne odgłosy. I o to właśnie chodzi. Inna przydatna nowa funkcja, zwana kontrolą startu, pomoże Wam wystartować jak z procy w każdym wyścigu. Funkcja ta działa jak asystent gracza, który pomaga ruszyć z linii startu najszybciej jak to możliwe. Dodano nawet przydatny element do interfejsu użytkownika, dzięki któremu możecie patrzeć, jak rosną obroty, gdy przygotowujecie się do startu. A na koniec warto dodać, że te stuki i huki z anti-lag nie będą jedynymi przyjemnymi dla ucha dźwiękami podczas waszej rajdowej przygody. Gracze mogą liczyć też na całkiem niezły wybór nowych i powracających utworów.
Epitaph Records stworzyło kilka utworów dla Forza Horizon 3 i wygląda na to, że choć zniknęli, to jednak nie zostali zapomniani, ponieważ przygotowali dla graczy kilka klasycznych punkowych kawałków, przy których będziemy mogli gromić wszystko wokół. Idealne połączenie. Dodatkowo Epitaph Records jest dostępne dla graczy, którzy posiadają tylko podstawową wersję gry. Pojawi się również zupełnie nowy pakiet muzyczny, który ożywi wydarzenia, a także nowe odgłosy tłumu, które jeszcze bardziej wzbogacą atmosferę festiwalu Horizon. Przy okazji doszło najważniejsze – odgłosy krowich dzwonków, które sprawią, że wyścigi rajdowe staną się prawdziwymi wyścigami rajdowymi. Dodatek Rally Adventure do Forza Horizon 5 wyrusza w drogę już 29 marca o godzinie 10 rano i jest zawarty w edycji premium, pakiecie rozszerzeń i pakiecie dodatków premium, które posiadacze podstawowej wersji gry, w tym członkowie Xbox Game Pass, mogą uaktualnić już teraz, by mieć dostęp do nowego rozszerzenia od samego startu. Bez względu na to, w jaki sposób dotrzecie do Sierra Nueva, w Rally Adventure będzie mnóstwo nowych rzeczy do sprawdzenia. Dajcie znać w komentarzach, na co najbardziej czekacie. A zanim ruszycie z piskiem opon, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod filmem, dać suba na kanale i kliknąć w dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć!